Zapraszam na wykład, który poświęcony będzie polskim wybrzeżom. Będzie można dowiedzieć się m.in. jakie występują tam formy rzeźby terenu, jaka jest roślinność i gdzie warto wybrać się na letni wypoczynek. Zapraszam. Mówiąc o pobrzeżach, mamy na myśli region geograficzny Polski leżący w bezpośrednim kontakcie z Morzem Bałtyckim. Cały region pobrzeża dzielić będziemy na trzy mniejsze jednostki. Spójrzmy na to na mapie. Pobrzeże Szczecińskie, Pobrzeże Koszalińskie i Pobrzeże Gdańskie. Pobrzeże Szczecińskie leży w zachodniej części pasa pobrzeży i obejmuje ujściowy odcinek Odry, wyspę Wolin i część wyspy Uznam. Także Zalew Szczeciński, Nizinę Szczecińską i dość rozległy obszar na wschód od niej. Granicę Pobrzeża Koszalińskiego wyznacza na zachodzie dolina dolnego odcinka rzeki Parsęty, a na wschodzie przylądek Rozewie, natomiast północną część Pobrzeża Koszalińskiego stanowi Pobrzeże Słowińskie. Obszar ten ma dość urozmaiconą rzeźbę. Występują tu niewielkie wzniesienia, porozcinane przez rzeki wpadające do Morza Bałtyckiego. Pobrzeże Gdańskie natomiast leży niejako w oku Zatoki Gdańskiej. W jego obrębie wyróżnimy Żuławy Wiślane, czyli deltę Wisły w środkowej części pobrzeża oraz Mierzeję Helską i Mierzeję Wiślaną. Rzeźba terenu pobrzeży jest głównie efektem działalności morza, wiatru i rzek. Bardzo wyraźnie zaznaczyła się tutaj zarówno budująca, jak i niszcząca działalność morza, która najlepiej widoczna jest bezpośrednio na wybrzeżu. W miejscach, gdzie wybrzeże jest nieco wyższe, utworzyły się strome i wysokie klify. Są to formy powstałe na skutek podcinania wysokiego brzegu przez fale morskie, czyli niszczącej działalności morza. Najwyższe klify spotkać można na wyspie Wolin, gdzie objęte są ochroną Wolińskiego Parku Narodowego. Nieco niższe, ale równie godne uwagi występują w okolicach przylądka Rozewie oraz w Trzęsaczu, gdzie oglądać można ruiny kościoła, który osunął się w miarę jak klif, na którym został wybudowany, był coraz bardziej podmywany przez fale morskie. Wybrzeża klifowe stanowią jedynie niewielki procent linii brzegowej. Zdecydowanie większa część ma niskie, wręcz wyrównane brzegi. Na takich wybrzeżach widać bardzo wyraźnie, na czym polega akumulacyjność działalności Bałtyku. Jest ona powodem powstawania m.in. mierzei i jezior przybrzeżnych, których genezie przyjrzyjmy się teraz bliżej.
Zacznijmy od mierzei. Proces jej powstawania jest bardzo długi. Popatrzmy na schemat. Najpierw mało odporne osady polodowcowe są rozmywane przez fale i prądy morskie, które następnie przenoszą materiał skalny i osadzają go w załamaniach linii brzegowej. Z czasem materiału jest tak dużo, że zaczyna wynurzać się z wody w formie piaszczystego wału, który wciąż się powiększa, tworząc pas lądu przypominający kształtem kosę, czyli mierzeję. W taki sposób powstała m.in. Mierzeja Helska. Ma ona ponad 30 metrów długości, a jej szerokość waha się od 130 do około metrów do około 3 km. Ciągnie się ona od tak zwanej Kępy Swarzowskiej na południowy wschód, przymykając jakby częściowo Zatokę Pucką. Niekontrolowany proces narastania mierzei trwa bez ustanku, prowadząc w efekcie do odcięcia zatoki od otwartego morza. W ten sposób powstały jeziora przybrzeżne. Za przykład możemy podać jezioro Jamno, Bukowo, Gardno lub Łebsko położone na Pobrzeżu Koszalińskim. Działalność akumulacyjną na wybrzeżu zaznaczył również wiatr. Na niektórych mierzejach niepokrytych roślinnością usypuje on wydmy, a potem jego podmuchy powodują przenoszenie piasku, a tym samym przemieszczanie się wydm. Do najbardziej okazałych, będących wręcz ewenementem w skali europejskiej wydm, należą te znajdujące się w okolicach Łeby na mierzei oddzielającej jezioro Łebsko od morza. Najwyższa z nich ma wysokość 42 metrów i nazwana została Łącką Górą. W procesie wędrówki wydm zajmują powoli one obszar leśny, który się tam znajduje i zasypują ubogą i tak roślinność. Dla ochrony wydm i naturalnie zachodzących procesów utworzono Słowiński Park Narodowy. Częścią pasa pobrzeży jest jedyna w swoim rodzaju kraina znana jako Żuławy Wiślane. Obszar ten jest tak naprawdę największą deltą w Polsce. Około 5000 lat temu w tej części wybrzeża morze sięgało dużo dalej na południe niż obecnie. Wolno płynąca Wisła pozostawiała duże ilości materiału i osadzała je u ujścia, tworząc deltę, która stopniowo narastała i zresztą narasta w dalszym ciągu. Obszar, jaki obecnie zajmuje, to 2,5 tysiąca km2. W jego obrębie występują liczne obszary depresyjne. Stanowią one około 30% całej powierzchni Żuław. Największa depresja osiąga 1,8 metra poniżej poziomu morza. Materiał, z jakiego zbudowana jest delta, czyli namuły rzeczne, są doskonałym podłożem do powstawania żyznych gleb.
Występowanie mat sprawia, że Żuławy Wiślane są ważnym rejonem rolniczym Polski. Uprawia się tutaj głównie pszenicę i buraki cukrowe, czyli rośliny o dużych wymaganiach glebowych. Tereny niżej położone muszą być jednak stale odwadniane za pomocą kanałów i rowów. Największe jest także zagrożenie powodziami, dlatego wzdłuż rzek konieczne jest usypywanie wysokich wałów przeciwpowodziowych. Poza Wisłą, która jest dominującą rzeką, pobrzeża pocięte są licznymi rzekami wypływającymi z głębi lądu bezpośrednio do morza. Do największych należą Rega, Parsęta, Wieprza, Słupia oraz Łeba. Wiemy już, że na pobrzeżu znajduje się Woliński i Słowiński Park Narodowy. W lasach Wolińskiego Parku Narodowego dominuje sosna i buk. Rosną tutaj także storczyki i kilka gatunków bardzo rzadkich roślin. Park zamieszkuje także orzeł bielik. W Słowińskim Parku Narodowym występuje z kolei roślinność typowo nadmorska. Wydmy porastają trawy o bardzo długich korzeniach, takie jak wydmuchrzyca, mikołajek nadmorski lub piaskownica. Zakaz chodzenia po wydmach w wielu miejscach wprowadzono właśnie po to, aby nie zadeptywać tej ważnej dla wybrzeża roślinności. Trawy spełniają bowiem funkcję ochronną, ochraniają wydmy przed wiatrem. Położenie nad Morzem Bałtyckim sprawiło, że dość szybko rozwinęły się duże ośrodki miejskie. Do największych należą Gdańsk, Gdynia oraz Szczecin. Zarówno Gdańsk, jak i Szczecin to typowe miasta portowe. Rozwinęły się one bardzo szybko i stały się ważnym ośrodkiem handlowym, rzemieślniczym i stoczniowym. O szybkości tego rozwoju świadczy chociażby historia Gdyni, która z osady rybackiej dynamicznie przekształciła się w prężny ośrodek miejski. Na wybrzeżu istnieje wiele innych, równie ważnych miast, jak Koszalin i Kołobrzeg. Także zalicza się do nich Darłowo lub Władysławowo. Większość z nich to prężnie, szczególnie w sezonie działające ośrodki turystyczne. Do szczególnie atrakcyjnych i najchętniej odwiedzanych należą Hel, Jastarnia, Krynica Morska, Mielno, Dziwnów, Łeba i wiele innych mniejszych miejscowości, tak chętnie odwiedzanych przez turystów pomimo kapryśnej często pogody. Poza sezonem turystyka funkcjonuje już tylko w miejscowościach posiadających ośrodki sanatoryjne, przyjmujące kuracjuszy chcących skorzystać z leczniczego mikroklimatu.
Z wykładu postarajmy się zapamiętać, że polskie wybrzeża charakteryzują się zróżnicowaną rzeźbą terenu, na którą składają się m.in. klify, mierzeje, delty, wydmy i jeziora przybrzeżne. Na wybrzeżu znajdują się dwa parki narodowe, Woliński i Słowiński. Największymi miastami są Szczecin, Gdańsk i Gdynia. Wybrzeże polskie cechuje duża atrakcyjność turystyczna.